W piątek pierwszego czerwca w Ogrodzie Jordanowskim burmistrz Tomasz Śmietanka dokonał uroczystego otwarcia dwudziestego pierwszego przeglądu dorobku artystycznego przedszkoli z uśmiechem na buzi.
Mój kalendarz zawsze jest dosyć wypełniony, dużo mam obowiązków, ale pierwszy czerwiec jest dla mnie bardzo ważny i staram się co roku do Was przybywać, żeby Was zobaczyć, jak pięknie się rozwijacie, jak rośniecie ku chwale ziemi kozienickiej i naszej Rzeczpospolitej. Jesteście, kochane dzieci, nie tylko zabezpieczeniem naszych przyszłych emerytur, ale przede wszystkim jesteście, kochane dzieci, naszą radością, naszą miłością, naszym szczęściem. Życzymy Wam tego uśmiechu na buzi cały rok, dużo szczęścia, dużo radości, abyście byli rzeczywiście dumą dla Waszych rodziców, opiekunów, abyście wyrośli na prawych, dobrych, mądrych obywateli naszej Rzeczpospolitej.
Po przekazaniu życzeń dyrektorki dwóch przedszkoli, Kozienickiej Piątki Cecylia Kinecka i przedszkola numer sześć ze Świerży Jadwiga Ilnicka, powitały wszystkich przybyłych, po czym prowadzenie imprezy przekazały paniom Beacie Michalskiej i Małgorzacie Olewińskiej. Te po złożeniu dzieciom życzeń przypomniały, że dwa tysiące dwunasty rok jest rokiem wielkiego przyjaciela najmłodszych Janusza Korczaka. Następnie po rozlosowaniu przez uczestników kolejności występów rozpoczęły się prezentacje. W tegorocznym przeglądzie udział wzięło osiem placówek: przedszkola publiczne numer jeden, dwa, trzy, cztery i pięć z Kozienic, przedszkole numer sześć ze Świerży Górnych, dwa oddziały zerowe z P S P numer jeden oraz debiutujący w tym przeglądzie przedstawiciele niepublicznego przedszkola Krasnoludek z Kozienic. Każda prezentacja była inna i każda nagradzana dużymi brawami. Mali artyści prezentowali się najlepiej jak potrafili. Było nawiązanie do Euro dwa tysiące dwanaście. Były też inscenizacje do piosenek, w tym do jednej z najbardziej znanych, Deszczowej. Nie zabrakło też opowieści o przygodach leśnych zwierząt i zróżnicowanych układów tanecznych, od tańców szkockich i irlandzkich przez popisy kowbojskie na hiszpańskim tangu skończywszy. Poszczególne występy z zainteresowaniem oglądali zaproszeni goście: poseł Czesław Czechyra, burmistrz Tomasz Śmietanka, dyrektor Wydziału Edukacji, Kultury i Sportu w Urzędzie Miejskim Robert Boryczka, dyrektorzy placówek oraz oczywiście rodzice i opiekunowie występujących maluchów. Po zakończonych prezentacjach gratulacje wszystkim przekazał Robert Boryczka, po czym każda placówka otrzymała pamiątkowy dyplom, puchar oraz piłkę. Dyplomy były też dla nauczycielek, pod kierunkiem których swe występy przygotowywali najmłodsi.
Nie zabrakło również podziękowań dla dyrekcji Ogrodu Jordanowskiego za możliwość zorganizowania tu przeglądu. Organizatorami tegorocznej edycji Z uśmiechem na buzi były przedszkola numer pięć i sześć. Przegląd został zorganizowany pod patronatem burmistrza Tomasza Śmietanki w ramach obchodów Dni Puszczy Kozienickiej.